Strasznie mnie boli tutaj.
Na sor zgłasza się dwudziestosiedmiolatka z silnym bólem w okolicy nerek.
Naprawdę ogarniesz.
Kobieta ma dość zajmowania się domem i małymi dziećmi i oczekuje, że jej zapracowany mąż zacznie jej pomagać. Jednak mężczyzna nie daje sobie rady. Wkrótce pacjentka spotyka w szpitalu swojego chłopaka z czasów liceum, który był jej pierwszą wielką miłością. Pacjentka doktor Dominiki Gajdy jest już po prześwietleniu kręgosłupa.
Co ty tutaj robisz?
Tymczasem w szpitalu nieoczekiwanie pojawia się jej mąż z dziećmi, dwu i półletnim Stasiem oraz roczną Jadzią.
Cześć, maluchy. Robię badania, się miałeś nimi zająć.
Mężczyzna przyjechał, bo nie radził sobie w domu.
Do mamy, chodź.
Zabrał dzieci z soru, to nie jest miejsce dla nich.
No chodź do mamy, chodź.
Pani będzie miała badanie zaraz.
Ale skarbie, jak ty się czujesz w ogóle? To coś poważnego?
Proszę przejść pomalutku.
Zostań.
Proszę przejść na łóżko.
Do mamy, no pójdziemy do mamy zaraz, no poczekaj. Ja rozumiem, że Ala czuje się przytłoczona. No nie ma czasu na pisanie, ciągle siedzi przy dzieciach, ale co ja mam zrobić? Rozwijam się zawodowo i naprawdę mogę zajść daleko. Jak wszystko się unormuje, to odciążę żonę i zostanę przy dzieciakach. No tylko jeszcze nie teraz.
Paweł, ty jesteś dalej tutaj?
Zastanawiałaś się kiedyś, jakby to było, gdybym po tej pierwszej klasie nie wyjechał? Gdy, gdybym, wiesz, gdybyśmy dalej byli razem, podróżowali, tworzyli.
No, pewnie, że się czasem zastanawiam. No każdy się zastanawia nad takimi rzeczami, no ale co było, to było. Ja mam teraz męża i dzieci i to jest inne życie.
Słuchaj, męża, który ci po prostu odbiera chęć do życia. Zostaw go. Słuchaj, ja za tydzień wyjeżdżam do Berlina na trzymiesięczny kontrakt. Jedź ze mną.
No zwariowałeś, przecież ja nie mogę dzieci zostawić.
Ale dzieci mogą jechać z nami. Ja nie chciałem się wpieprzać w życie Alicji, ale ja widzę, że ona sama z niego nie jest zadowolona. Zresztą to jest zbyt fajna laska, żeby całe życie spędziła z jakimś mężem, szaraczkiem, który cały czas tylko siedzi w pracy. Ja ją z tego wyciągnę.
Popatrz, wchodź. Tu jest.
Tymczasem mąż pacjentki jest coraz bardziej zmęczony opieką nad dziećmi i zniecierpliwiony, ponieważ wciąż odbiera telefony z pracy.
Poradziłeś sobie z nimi?
No właśnie nie. Słuchaj, i, no Stasiu, widzisz, ciągle gdzieś mi ucieka.
No jak to nie?
Jadzia wkłada wszystko do buzi, wiesz, to jest fajne, ale nie jak muszę pracować, no.
Mieszko, kochanie. Może w takim razie to ja wezmę dzieci i, i odejdziemy. I ty się będziesz mógł zająć pracą w stu procentach. Tak tego chcesz?
No to jeżeli ty nie rozumiesz, że ja pracuję i zarabiam dla nas, no to chyba faktycznie powinniśmy się rozstać. Idę do pracy, cześć.
To... <laughs> Chyba żartujesz.
Moja żona ciągle mnie atakuje. Traktuje jak potwora, który zaniedbuje ją i dzieci tylko dlatego, że oddaję się pracy, w której jestem dobry. Czego ona nie rozumie? Robię to wszystko dla nas. Chcę zmieniać swoje życie? Chce mnie zostawić? Okej, ale od dzieci mnie nie odetnie. Chcę mieć z nimi kontakt.
Chyba sama wyjadę do tego Berlina.
Ty mówisz serio? Kurde, wiewióra, ale to cudownie, no to fantastyczne wieści. Słuchaj, no ja zaraz muszę zadzwonić do tego producenta w Berlinie, żeby po prostu ogarniał większe mieszkanie.
Ja nie wiem, czy dobrze robię. Ja pomimo tego wszystkiego kocham Witka, no tylko po prostu jestem na niego wściekła, no i boję się. Boję się, że on się już nigdy nie zmieni i nie będzie się liczył ze mną i z moimi potrzebami. Ale to nie jest tak, że ja wrócę do Pawła. Po prostu Paweł daje mi szansę na nowe życie, a Witek nie. No i chyba muszę spróbować.
Możemy się powoli zbierać. E, najpierw do mnie, a za tydzień do Berlina. Już wiesz co, mam umówione spotkanie z taką jedną kapelą i chcę im pokazać twoje teksty.
Ale moment, spotkanie, czekaj.
Gdzie?
Paweł, ale jak my tam dojedziemy, no to ja chcę trochę z dziećmi pobyć, wiesz, żeby się zaklimatyzowały, przecież to jest zupełnie nowe miasto dla nich.
No, Wiewióra, ale daj spokój, przecież chyba nie zamierzasz tak odkładać i odkładać okazji, co? Dzieci się tam odda jakiejś opiekunce i będzie spoko.
Tymczasem na oddział wraca mąż kobiety.
Miałaś trochę racji, musimy pogadać.
Ochłonął i zdał sobie sprawę, że nie chce stracić żony i pozwolić, by zabrała mu dzieci.
Wyjeżdżamy razem do Berlina.
Nie wyjeżdżamy do żadnego Berlina. Witek, posłuchaj mnie, to nie jest zupełnie tak. To...
Co, twój były?
Co ty w ogóle opowiadasz?
To ty chcesz z nim wyjechać, zabrać dzieci? Planowałaś to.
Z Pawłem nic nie zaszło, rozumiesz? Ja, ja po prostu byłam wściekła na ciebie.
Tak, i dlatego postanowiłaś wyjechać i zabrać mi dzieci.
Nie, ja nigdzie nie wyjeżdżam, nie zabieram ci dzieci, wysłuchaj mnie naprawdę. Jak, jak mnie zostawiłeś w sali z nimi, to coś we mnie pękło i myślałam, że już zawsze tak będzie.
I zadzwoniłaś po swojego byłego.
Nie dzwoniłam po niego. On tu był, spotkaliśmy się przypadkiem. Zaczął mi nawijać o tym, że ktoś mnie musi bardziej wspierać. No i trafił w czuły punkt, bo mi tego...
Posłuchaj, ja też chciałem o tym z tobą porozmawiać, tylko jak go tam zobaczyłem, dostałem szału.
No to mów, ja cię słucham teraz, naprawdę, proszę, mów, mów.
Posłuchaj, chcę porozmawiać o tym, co mi ciągle powtarzasz. Jak jest ci ciężko, że cię za mało wspieram. Ja obiecuję, że odciążę cię, no. Pokażesz mi wszystko, co trzeba w domu zrobić, bo wiem, ile, ile tracę nie dzieląc tego z wami. No ja nie chcę być tatą tylko na weekendy i do zabawy, no. Chcę, żebyśmy byli w tym wszystkim razem.
Ja też tego chcę.
No i co, pojedziesz do Berlina?
Nie pojadę, oczywiście, że nie pojadę, nie zostawię cię, ja cię kocham.
Ja też cię kocham.
Chodźmy już po dzieci, bo ta pielęgniarka zwariuje tam z nimi.
Dobrze. Chodź, chodź, pójdziemy razem.
Ja, ja, ja dostałam już wypis, ja mogę z nimi wrócić do domu, naprawdę.
Tak? Oboje możemy. Ja dzwoniłem do pracy, dzisiaj mnie nie będzie. Zajmę się dzieciakami, a ty odpoczniesz.
Dziękuję.
Tak się cieszę, że pogodziłem się z Alą. No i że ona nie wyjechała z tym Pawłem. Dzisiaj oboje zrozumieliśmy, co jest dla nas naprawdę ważne. Dzieci, rodzina, a z problemami jakoś się uporamy. Teraz może być tylko lepiej.